Dzień dobry, szanowni państwo, tu jest przyszłość. Tu na Dolnym Śląsku, tu we Wrocławiu, tu w powiecie wrocławskim. Parlamentarzystki i parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej, czyli partii Platforma Obywatelska, Nowoczesna, Inicjatywa Polska, Zieloni, objeżdżają całą Polskę, województwo po województwie, powiat po powiecie. 13. przystankiem jest Dolny Śląsk. Serdecznie witamy naszych gości, a Państwa zapraszamy na spotkania, o których będziemy mówić w trakcie konferencji. Nazywam się Kinga Grabarczyk, będę miała przyjemność prowadzić tę konferencję i proszę mi pozwolić przywitać naszych gości. Przewodniczący Platformy Obywatelskiej RP na Dolnym Śląsku, poseł na Sejm Michał Jaros. Naszymi gośćmi w zasadzie z całej Polski są posłanka na Sejm RP, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej Dorota Niedziela, senatorka RP Barbara Zdrojewska, senator RP Władysław Komarnicki,
Dzień dobry Państwu.
posłowie na Sejm RP poseł Konrad Frysztak, a także poseł na Sejm Michał Krawczyk. Są z nami także lokalni samorządowcy i aktywiści. Jest wiceprezydent Wrocławia, pani Renata Granowska. Jest także radna powiatu wrocławskiego, pani Anna Sobolak. Radny powiatu wrocławskiego Andrzej Jamrozik. Radny osiedla Widawa Mateusz Żak. Rzecznik Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej Łukasz Kocur. Mateusz Jędrachowicz, sekretarz Platformy Obywatelskiej RP na Dolnym Śląsku. A także Piotr Gajowski, lokalny aktywista. Serdecznie poproszę o zabranie głosu przewodniczącego Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku, posła Michała Jarosa.
Dzień dobry, szanowni państwo. Z uśmiechem i z radością przyjeżdżają do nas posłowie, posłanki, senatorzy, senatorki, a także eurodeputowani z całej Polski. Ponad 100 osób, które przyjedzie do nas rozmawiać z Dolnoślązakami i Dolnoślązaczkami. Będziemy rozmawiać o tym, jaka ma być Polska, jakiej zmiany w Polsce ludzie potrzebują i oczekują. Z nadzieją po marszu idziemy rozmawiać o tym, co jest ważne. Będziemy w ponad 100 miejscach, w każdym powiecie na Dolnym Śląsku. Rzeczywiście silna reprezentacja Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, też Inicjatywy Polskiej, Zielonych, generalnie, Szanowni Państwo, Koalicji Obywatelskiej, ludzi, którzy chcą w Polsce zmian. Będziemy też przedstawiali nasze propozycje programowe. Ta oferta programowa, która jest budowana i przedstawiana od wielu, wielu miesięcy. O tym też będziemy dzisiaj rozmawiali, o tym będziemy dyskutowali. Natomiast ważne jest też to, że odwiedzi nas Donald Tusk. Będzie dzisiaj miał spotkanie otwarte w Kłodzku o godzinie 17, a także dwa spotkania wiecowe, wiece w Jeleniej Górze w czwartek 22 czerwca o godzinie 18. No i w naszym Wrocławiu, w stolicy Dolnego Śląska, w sobotę o godzinie 13 na placu Nowy Targ. Serdecznie za pośrednictwem Państwa, za pośrednictwem mediów zapraszamy na to spotkanie. Cieszę się, że są z nami moje koleżanki i koledzy stąd, z Dolnego Śląska, ale cieszę się, że dojechali do nas zacni goście z całej Polski, że są z nami i że dzisiaj będziemy mieli okazję i zaszczyt reprezentować Koalicję Obywatelską właśnie na Dolnym Śląsku podczas spotkań we wszystkich powiatach. No, spotkania będą i w Wąsoszu, i Górze, w Kłodzku, tak jak wspominałem wcześniej, w Kamiennej Górze, w Lubawce, w wielu, wielu miejscowościach naprawdę będzie wiele spotkań. Śledźcie Państwo w internecie, przychodźcie, zadawajcie pytania, no i też przychodźcie też z propozycjami, pomysłami, jak wygrać z PiS. Im będzie nas więcej, im będzie więcej pomysłów, tym większa szansa na zwycięstwo. Myślę, że marsz rozpoczął pewną drogę, pewien marsz do zwycięstwa opozycji demokratycznej, również Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Wierzę, że ten Dolny Śląsk to jest jeden z tych punktów i miejsc, w których my musimy wygrać, bo jeżeli nie wygramy na Dolnym Śląsku, to gdzie mamy wygrać w innym regionie w Polsce? Więc ja wierzę w to, że na Dolnym Śląsku wygramy, pokonamy PiS i też to będzie duży wkład do zwycięstwa z PiS-em w całej Polsce. Dziękuję bardzo.
Poproszę o zabranie głosu pierwszą z naszych gości, posłankę na Sejm RP, wiceprzewodniczącą Platformy Obywatelskiej, Dorotę Niedzielę.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że Wrocław jest miejscem wyjątkowym, szczególnie dla mnie, ponieważ spędziłam tu 7 lat życia na studiach, ale jest też wyjątkowy, bo właśnie dziś był protest rolników. Zajmiemy się też sprawą rolników, mamy spotkanie z rolnikami, chcemy pokazać, gdzie rząd popełnił błąd, dlaczego problemy rolników nadal są nierozwiązywane i chcemy powiedzieć, że dla Platformy rolnictwo i wieś są ważne. Rozmawiamy w każdym miejscu z grupami rolników, z przedsiębiorców rolnych, z mieszkańcami obszarów wiejskich. Wszędzie słyszymy jedno. PiS doprowadził do bankructwa na polskiej wsi, jest sytuacja dramatyczna, spada dochodowość w rolnictwie, a dzisiaj traktory we Wrocławiu mówią nam o tym, że sprawa ukraińskiego zboża i problemów z tranzytem ukraińskiego zboża nadal nie jest załatwiona. A minister Telus jeździ i obiecuje wszystko na różnych spotkaniach, natomiast za tym nie idą konkretne działania.
Rolnicy są wściekli i chcemy właśnie o tym porozmawiać, co się dzieje, jakie mają największe problemy. Chcemy im też przedstawić swoje propozycje. Zapraszamy na spotkania.
Posłanka przyjechała do nas z Małopolski, a teraz o zabranie głosu poproszę gościa z ziemi lubuskiej, senator RP Władysław Komarnicki.
Dzień dobry Państwu. Ja tutaj do Wrocławia z wielką zawsze radością przyjeżdżam. Byłem tutaj w sprawach służbowych bardzo często i biznesowych, ale też przyjeżdżam dlatego, że większość są tutaj kresowianie, a jestem dzieckiem z Kresów i tutaj czuję się jak u siebie i bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jestem zaszczycony, że będę mógł się dzisiaj spotkać i z nauczycielami, i będę mógł się spotkać z rolnikami. Te dwa zawody są mi bliskie sercu. Część mojej rodziny są nauczycielami lub są na zasłużonym odpoczynku. I gdybyście Państwo chcieli posłuchać to, co oni mówią, to, co się stało z oświatą w ostatnich 7 lat, to nie do pomyślenia, że w kraju takim nowoczesnym, jak mówił cały świat, jak Polska, dzisiaj rządzi człowiek, który rządzi jak na swoim podwórku oświatą. Nie wspomnę o dramatycznych wynagrodzeniach tych ludzi, którzy mają edukować młodzież. Jest mi przykro, że 2,50, partia 2,50 i PSL spotyka się z szachrajami i rozmawia na temat oświaty. Oni tam nigdy nie powinni być, bo z kłamcami i tymi, którzy doprowadzili do tragicznej sytuacji, nie siada się do negocjacji. I na koniec. Wczoraj Betard Wrocław zlał Gorzów Wielkopolski 47-43. Przyjechałem tutaj nie, żeby się skarżyć, tylko niewiele brakowało, abyśmy wygrali. A tak dla przypomnienia, byłem 11 lat prezesem Stali Gorzów. Dziękuję bardzo.
Zapraszam przedstawicielkę Wrocławia w Senacie RP, senator Barbarę Zdrojewską.
Także właściwie pan przewodniczący Michał Jaros powiedział już wszystko, co należy wiedzieć o dzisiejszych spotkaniach. Prosto stąd rozjeżdżamy się do różnych miejsc. Będzie spotkanie poświęcone edukacji w Czernicy, w którym będzie brała udział także pani wiceprezydent Renata Granowska wraz z posłami. To będzie spotkanie z nauczycielami. Po południu mamy spotkanie tutaj w Widawie z młodymi ludźmi we Wrocławiu, a o 18:00 wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy już na wspólną konferencję przy ulicy Oporowskiej w hotelu Śląsk i spotkanie Podsumowujące całe dzisiejsze peregrynacje nasze po Dolnym Śląsku, bo to jest oczywiście nie tylko ta grupa, część osób już wyruszyła w inne miejsca, spotkania odbywają się w kilkudziesięciu miejscowościach na Dolnym Śląsku. Bardzo się cieszymy, że nasi przyjaciele, posłowie i senatorowie przyjechali, bo zawsze lubimy słuchać, jak przyjeżdżają i tak bardzo chwalą Wrocław, jest nam wtedy bardzo miło. Zapraszamy serdecznie.
A teraz przed Państwem gość z Radomia, poseł na Sejm RP Konrad Frysztak.
Mikrofon do góry.
To nie masz szans.
To zawsze robię.
Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim warte podkreślenia, że to już nasz 13. przystanek. Tym razem wierzę, że dla Waszego przedstawiciela i wspaniałego ambasadora, jakim jest Michał Jaros, przedstawiciel Wrocławia i ziemi dolnośląskiej w polskim parlamencie, będzie szczęśliwy. Przyjechaliśmy dzisiaj na Dolny Śląsk, by rozmawiać nie tylko o problemach związanych z edukacją, z rolnictwem, ale będziemy również spotykać się, wydaje się, z najważniejszymi, czyli z przedsiębiorcami, ludźmi, którzy wykuwają nasz produkt krajowy brutto i w dobie czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości przeżywają ogromne uciemiężenie, bo to nie tylko sprawy związane z pogłębiającą się ingerencją przepisów prawnych w funkcjonowanie polskich przedsiębiorstw, ale również takie skuteczne, powolne dożynanie chociażby przez nieumiejętną gospodarkę fiskalną, nieumiejętne gospodarowanie polskim pieniądzem, ceny energii, to wszystko przekłada się na problemy polskich przedsiębiorców i dziś o godzinie 14 będziemy rozmawiać z polskimi przedsiębiorcami zarówno o tych elementach naszego programu wyborczego, które już został przez nas zapowiedziany, czyli na przykład likwidacja 9% składki zdrowotnej od sprzedaży majątku firmy, czy o kwestii związanej z przekształceniem urzędów skarbowych w izby pomocy podatkowej dla podatników. Nie jesteśmy monopolistami, jeśli chodzi o wiedzę w zakresie przedsiębiorczości, choć wśród nas są ludzie związani, wywodzący się z biznesu. Takie doświadczenie chociażby mam właśnie ja, ale będziemy słuchać tak, by nasz program już 15 października przekonał Polki i Polaków do tego, że to my wiemy, jaka powinna być przyszłość naszego kraju, nie tylko tutaj na Dolnym Śląsku, gdzie bez wątpienia jest przyszłość, ale również w całej Polsce.
A teraz o zabranie głosu poproszę posła na Sejm RP Michała Krawczyka z Lublina.
Dzień dobry, szanowni państwo. To wielka przyjemność być dzisiaj z państwem tutaj na Dolnym Śląsku, w pięknym Wrocławiu. Ja mam nadzieję, że nasz pobyt tak liczny i taka duża ilość spotkań z mieszkańcami Dolnego Śląska, z mieszkańcami Wrocławia przyczyni się do tego, o czym przed chwilą mówił pan poseł Michał Jaros, czyli do zwycięstwa Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. Dzisiaj mamy dzień wypełniony spotkaniami. Ja między innymi będę uczestniczył w spotkaniu Z nauczycielami w Kamieńcu Wrocławskim. Bardzo się cieszę na to spotkanie. Jestem członkiem Komisji Edukacji i doskonale wiem także z wyjazdów do innych województw, jakie ogromne emocje wzbudza ją decyzję pana ministra Przemysława Czarnka w środowisku nauczycieli, dyrektorów, samorządowców. Bardzo się cieszę, że pani prezydent będzie z nami też uczestniczyła w tym spotkaniu. Wiemy także dzisiaj po kontroli NIK-u w Ministerstwie Edukacji o tym ostatecznie, i to jest zapisane w raporcie NIK-u, że ponad 6 milionów złotych pan minister Przemysław Czarnek wydał niezgodnie z prawem. To, co podejrzewaliśmy, dzisiaj zostało potwierdzone przez Najwyższą Izbę Kontroli w raporcie, więc to jest kolejny element, który pokazuje, że pieniądze, które powinny iść na edukację, są marnotrawione, są przekazywane na fundacje, stowarzyszenia, organizacje pozarządowe związane ze znajomymi, kolegami, czy nawet z księdzem proboszczem Przemysława Czarnka, tylko po to, żeby wzmacniać środowisko, które nie ma nic wspólnego ze wzmocnieniem edukacji. I pewnie dzisiaj też o tym będziemy rozmawiać, a później spotkanie z młodymi ludźmi, grupą społeczną, która dla Platformy Obywatelskiej, dla Koalicji Obywatelskiej jest niezwykle ważna. Młodzi ludzie i te spotkania z młodymi ludźmi zawsze są pełne pomysłów, ożywionej dyskusji. My będziemy mówić o naszym programie i pomysłach dla młodych ludzi, które mają im pomóc lepiej układać swoje życie, lepiej funkcjonować w Polsce, ale też będziemy i jesteśmy zawsze bardzo zainteresowani tym, co od młodych ludzi usłyszymy, a zawsze bardzo dużo pomysłów na takich spotkaniach pada, więc bardzo się cieszę na to spotkanie zarówno ze środowiskiem nauczycielskim, edukacyjnym, jak i z młodymi ludźmi później w drugiej kolejności. A jutro klub parlamentarny i podsumowanie wszystkich spotkań wspólnie z Donaldem Tuskiem. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy naszym gościom z całej Polski. Państwa zapraszamy na spotkanie otwarte o 18:00, gdzie będzie można zadać pytania dotyczące w zasadzie każdego tematu. Oprócz tego będą odbywać się spotkania dotyczące, tak jak było wspomniane, edukacji, sytuacji osób młodych, mieszkalnictwa, a także spotkania z rolnikami, przedsiębiorcami. Także zapraszamy o 18:00, widzimy się na Oporowskiej, a w sobotę 24 na wiecu z Donaldem Tuskiem. Serdecznie dziękujemy za uwagę. W przypadku indywidualnych